Czy ktoś z Was ma bliskich znajomych? I to nie tylko tych w zielonym kółeczku na Instagramie. Tak średnio widzę, ale myślę, że liczę na to, że macie tych znajomych. Ale czy określicie niektórych z nich jako przyjaciół? Kiedy po angielsku mówimy my friend, to to jest takie bardzo luźne i czasem zdarza nam się mówić to nawet do osób, których nie znamy. Ale polskie mój przyjaciel brzmi tak bardzo poważnie i tym słowem tak często nie szafujemy. W codziennych sytuacjach spotykamy się z mnóstwem osób, w szkole czy w pracy. Razem przeżywamy silne emocje, razem wyśmiewamy te same cringe'owe sytuacje i razem narzekamy na system. Jednak w tej dużej grupie, a teraz zwłaszcza po pandemii, może zabraknąć autentycznego zrozumienia, przestrzeni na zrozumienie się wzajemne, czasu na szczerą rozmowę. I czasem znowu w tych zwykłych, codziennych sytuacjach, ale czasem też w tych nieco bardziej skomplikowanych, takich na przykład jak trudności we własnej rodzinie, koniec związku czy wyautowanie. Może pojawić się wtedy poczucie samotności. 3/4 osób zgłaszających się na psychoterapię przyznaje, że robi to po to, by się komuś zwierzyć. I oczywiście przyjaźń i psychoterapia nie stoją w opozycji do siebie. Przyjaźń nie zastępuje psychoterapii, a psychoterapia nie zastępuje przyjaźni. Jednak wygląda na to, że czasem po prostu może zabraknąć osoby, której możemy powiedzieć, co mi w duszy gra. I o ile zwykle myślimy o tym, co ta bliska osoba, przyjaciółka, przyjaciel zrobił dla nas, albo częściej czego nie zrobił, o tyle dziś możemy skupić się na tym, co my sami możemy dać bliskiej nam osobie. I w takim patrzeniu na bliskich przyda się słynny umysł początkującego. A zatem takie patrzenie na relacje, jakby widziało się te osoby po raz pierwszy w życiu, z wdzięcznością, ciekawością, stałym zainteresowaniem i szukaniem wspólnych celów. Przyjaźń jest też taką relacją, którą budujemy, bo przecież to nie jest tak, że któregoś dnia ktoś spada nam z nieba, a my od razu stwierdzamy, to mój przyjaciel. Chcesz znaleźć przyjaciela? Bądź przyjacielem, mówi to znane przysłowie, pokazując tym samym moją własną rolę w tworzeniu i budowaniu tej relacji. A zatem takie małe podsumowanie, patrzenie ciągle w nowy sposób na relacje i robienie tej relacji. Mniej lub bardziej świadomie i mimo kłótni, trudności i też naszych charakterów. I czy to tak brzmi łatwo? No, ja tak myślę, że nie za bardzo. I co takiego jest w tych relacjach, że niektóre z nich trwają latami albo i całe życie? Co stoi za tym, że dwie lub więcej osób wzajemnie się akceptują, szanują, rozumieją, że są przekonane o działaniu na korzyść tej drugiej osoby, że udzielają sobie w potrzebie pomocy i że uważają się za równe sobie, mimo różnicy wieku, albo właśnie dzięki tej różnicy wieku, mimo różnic płci, albo właśnie dzięki niej. Jak funkcjonują te relacje? I czy w ogóle w czasach pośpiechu i indywidualizmu mamy czas i chęć na takie górnolotne sformułowania?
I zanim tak trochę w pokrętny sposób spróbuję odpowiedzieć na te pytania, odwołam się do odwiecznego porównania przyjaźni i miłości. Znalazłem taką ciekawą myśl z księdza Twardowskiego. Przyjaźń różni się od miłości. Wow. Przyjaźń musi być wzajemna. Przyjaźń, jeśli nie jest wzajemna, nie jest przyjaźnią. I biorąc pod uwagę to, że te dwa zagadnienia często rozpatruje się razem, spróbujmy przyjrzeć się jednej z koncepcji miłości i odnieść ją do przyjaźni, tak z przymrużeniem oka. Jest to znana trójczynnikowa koncepcja Sternberga, a te trzy czynniki to intymność, namiętność i zobowiązanie. I to wszystko brzmi tak trochę egzotycznie, nie za bardzo na miejscu, ale zobaczmy po kolei. Mamy składniki intymności, na przykład pragnienie dbania o dobro drugiej osoby, przeżywanie szczęścia w obecności tej osoby i z jej powodu, dawanie i otrzymywanie uczuciowego wsparcia, przekonanie, że na tę drugą osobę można liczyć w potrzebie. To brzmi tak nawet nieźle, niekoniecznie tak bardzo miłośnie, prawda? I oczywiście u każdego z nas konfiguracja może być różna. Nie w każdej relacji, czy to tej przyjacielskiej, czy miłosnej, trzeba każdą z tych cech przeżywać. Ale zobaczmy, co dalej. Namiętność. I tutaj wchodzimy na dosyć taki ciekawy grunt, bo o ile dynamika intymności jest łagodna, o tyle namiętności dramatyczna, bo ona szybko rośnie, szybko osiąga szczyt i równie szybko gaśnie, co wynika głównie z jej dużej siły, zarówno tych pozytywnych, jak i negatywnych stanów emocjonalnych, takich jak chociażby tkliwość, zachwyt, ale także niepokój, zazdrość i ból. I przełożenie tego terminu namiętność na relacje przyjacielskie może być takim początkiem trochę dziwnego żartu, ale zobaczmy, czy coś z jej atrybutów pasuje nam do przyjaźni. Mamy na przykład pragnienie i poszukiwanie bliskości fizycznej, przypływ energii, uczucie podniecenia, szybsze bicie serca. Coś takiego zdarza się nam przeżywać nie tylko w kontakcie z ludźmi, ale na przykład robiąc coś pasjonującego, czy słuchając świetnej muzyki. Więc może i na przyjaźń uda się nam popatrzeć z tej perspektywy. I o ile te dwa czynniki, czyli intymność i namiętność, są takimi, które bardziej się czuje, o tyle ten trzeci, zobowiązanie, jest najbardziej zależny od naszej decyzji, od naszej woli. On też jest najbardziej stabilny i trwały, ale także, paradoksalnie, najbardziej kruchy. Przyjaźń jest oczywiście relacją dobrowolną, nikt nas do niej nie zmusza, jednak to właśnie zobowiązanie odgrywa swoją rolę tym bardziej wtedy, kiedy jesteśmy z drugą osobą nie tylko w tych dobrych, ale i tych złych chwilach. A i cechy związane z zobowiązaniem to na przykład poświęcenie, oddanie, zaangażowanie i lojalność. Czy i to nie brzmi znajomo, kiedy myślimy o naszych bliskich relacjach? No i oczywiście są sytuacje, w których to intymność i namiętność są nam bliższe. Na przykład jakieś fajne wydarzenie, wiele wspólnych emocji, wspólny język, czy też rozumienie się bez słów. Ale to, co cementuje te relacje, to właśnie zobowiązanie. Wtedy, kiedy te silne emocje się kończą, a relacja nadal trwa. Wtedy, kiedy te fajerwerki już sobie tam się skończą, a my zostajemy z drugą osobą na dobre i na złe.
No i oczywiście na co dzień nie mówię, mój przyjacielu, zobowiązuję się być z tobą w przyjaźni, bo to by było trochę niezręczne, chociaż kto wie. Ale świadomie lub mniej podejmuję decyzję o byciu z drugą osobą, tą konkretną. No i właśnie, żeby było trochę więcej konkretu, a nie tylko te definicje, to przyjrzyjmy się teraz realnym sytuacjom, ale ciągle z tyłu głowy mając to wszystko, co związane jest z zobowiązaniem, bo to ten czynnik, jak już wiemy, możemy nieco bardziej kontrolować. Kiedy stażowałem na oddziale psychiatrycznym, któregoś dnia spotkałem się z, nazwijmy go pan Krystian, z panem Krystianem, przyjętym ze schizofrenią w stanie psychotycznym, czyli w dużym uproszczeniu w takim, którym nie rozróżniał on tego, co realne, od tego, co nierealne. Pan Krystian był mniej więcej w moim wieku i kiedy po raz pierwszy z nim rozmawiałem, to zadawałem standardowe pytania. Powód przyjęcia na oddział, co takiego się stało, że się na nim znalazł. Ale zadałem też pytanie o relacje. Pan Krystian powiedział: mam takiego przyjaciela i kocham go jak brata. To sformułowanie bardzo mi się spodobało, zresztą jest całkiem przyjemne, ale pomyślałem sobie, że przecież pan Krystian jest w psychozie, więc może wcale nie jest tak, jak on podaje, że być może tego przyjaciela w ogóle nie ma i jest on jego halucynacją. Ale po sprawdzeniu danych z przyjęcia na oddział okazało się, że po pierwsze ten przyjaciel faktycznie istnieje, a po drugie to to, że to właśnie ten przyjaciel zadzwonił po karetkę wtedy, kiedy pan Krystian doświadczył tego trudnego stanu psychotycznego. W schizofrenii, wbrew powszechnym stereotypom, agresja w stosunku do bliskich jest bardzo rzadka, ale akurat w tym pogorszeniu pan Krystian stał się niebezpieczny dla swojego otoczenia. I w takiej sytuacji ten jego przyjaciel mógłby powiedzieć, nie no, generalnie ja się zmywam, tak, gość mnie zaraz pobije, niech tym świrem zajmują się jego rodzice. Ale on tego nie zrobił, bo być może uznał, że właśnie w tej sytuacji jest najbardziej potrzebny temu swojemu przyjacielowi i podjął się niełatwego zachowania pozostania z nim do czasu przyjazdu karetki. Chociaż pan Krystian był zupełnie nieprzewidywalny w zachowaniu, a jego sposób bycia kompletnie odklejony czy też zdezorganizowany. Czy to jest przykład bohaterstwa? Ja myślę, że tak, bo tak średnio widzę wasze miny. <laughs> Natomiast w codziennym życiu oby nigdy nam coś podobnego się nie zdarzyło. Ale być może właśnie w tych, powiedzmy, nieco bardziej codziennych sytuacjach, wtedy, kiedy nam się nie chce, wtedy, kiedy jesteśmy zmęczeni, a druga osoba, przyjaciółka, przyjaciel, może właśnie wtedy chce się nam wyżalić. Może właśnie wtedy chce po prostu potracić razem z nami trochę czas. Czy to jest właśnie owo zobowiązanie, poświęcenie, lojalność? Jestem czyimś przyjacielem pomimo niesprzyjających okoliczności. Pewnego przyjaciela poznaje się w niepewnym momencie. Kolejna historia. Oczywiście ja pewne fakty zmieniam w celu uniemożliwienia identyfikacji osób. Następną osobę możemy nazwać pani Basia, również przyjęta ze schizofrenią paranoidalną. I pani Basia pojechała na taki dosyć długi wyjazd ze znajomymi na wakacjach, gdzieś na kompletnym odludziu, nad jeziorem, tego typu klimaty. I w trakcie tego wyjazdu, nikomu nic nie mówiąc, przestała brać leki. I po jakimś czasie nastąpił u niej powrót choroby, halucynacje, no i to wszystko. No i pojawiło się pytanie, co tu robić? Bo tak, leków okazuje się, że nie ma.
Lekarza nie ma, do szpitala daleko. I z tej grupy znajomych najbliższy przyjaciel pani Basi zdecydował się zawieźć ją do szpitala, pomimo tego, że pani Basia w trakcie tej dosyć długiej drogi zachowywała się, w tym języku psychiatrycznym funkcjonuje takie sformułowanie, miała takie dziwaczne zachowania. Poza tym wypowiadała dużo treści urojeniowych, na przykład urojenia prześladowcze, mówiąc o tym, że ktoś cały czas ich śledzi, że za chwilę ich dopadnie. Urojenia wpływu, mówiąc, że jej myśli są dostępne dla wszystkich i że w tym letnim upale trzeba zamknąć okna w samochodzie, bo inaczej te osoby śledzące usłyszą te myśli, złapią ich i zabiją. I w takim stanie nasze zapewnienia o tym, że nikt nas nie śledzi, niestety nie działają, a wszelkie próby uspokojenia zawodzą. Zresztą możemy sobie wyobrazić tę sytuację. Kierujemy samochodem, tutaj ruch, ulica i w ogóle, a obok siedzi osoba, która w każdym momencie może zachować się w sposób zupełnie nieprzewidywalny. A mimo to osoba bliska komuś w takim stanie decyduje się dostarczyć ją tak, do tego szpitala, chociaż też mogłaby wyrzucić ją z samochodu i powiedzieć: lecz się, masz nierówno pod sufitem, ja nie chcę cię znać. Dla mnie to jest przykład naprawdę takiego mocnego zaangażowania w dobro drugiej osoby, jakiegoś samozaparcia, ale także budowania relacji, wsparcia. I znowu, oby w naszym życiu nigdy coś podobnego się nie wydarzyło. Jednak być może właśnie te zwykłe sytuacje, chociaż one czasem są również okropne i niezrozumiałe, to może one stanowią taki punkt do tego, żeby tym bardziej dawać siebie i być może czasem przypomnieć bliskiej osobie, że właśnie nadszedł moment, by skorzystać z pomocy lekarza. I ostatnia historia, może taka bardziej trochę codzienna, ale najpierw takie małe pytanie i tym razem nie trzeba odpowiadać. Czy zdarzyło się, że przy kimś z was ktoś kiedyś płakał? Taką automatyczną reakcją, kiedy obserwujemy osobę płaczącą przy nas, jest pocieszacz albo naprawiacz. I co ten naprawiacz może powiedzieć? Będzie dobrze, nie przejmuj się, to minie, nie płacz. I to wszystko tak bardzo ładnie brzmi, nie? Tylko problem jest taki, że nic z tego nie działa, bo takie reakcje uspokajają nas, ale tej drugiej osobie pokazują, że pewnych emocji, zachowań nie powinna wyrażać, albo przynajmniej nie w taki sposób i przynajmniej nie przy nas. Więc ten naprawiacz jest przeciwskuteczny. I w ostatniej historii to pochwalę się moją umiejętnością wyłączenia na chwilę tego naprawiacza i zobaczymy, co z tego wynikło. Ostatnia osoba, którą spotkałem na oddziale psychiatrycznym, którą dzisiaj wspominam, nazwijmy ją pan Michał w wieku 40 lat. Tutaj akurat historia choroby jest nieistotna, ale ważne jest to, że pan Michał doświadczał dużych trudności w relacjach interpersonalnych. Miał pewną bardzo bliską relację z jakąś osobą, ale była to relacja niezwykle trudna, sprawiająca dużo bólu, ale jednak bliska. I któregoś dnia pan Michał, będąc na oddziale, usłyszał jakąś piosenkę, która tak pozytywnie skojarzyła mu się z tą osobą. I kiedy przyszedł na rozmowę, zapytał, czy może puścić mi tę piosenkę. Ja mówię, no czemu nie? I piosenka leci i po kilkunastu sekundach ja tak obserwuję, że panu Michałowi zaczynają drżeć ręce, że do oczu napływają mu łzy i zadałem mniej więcej takie pytanie, Widzę, że być może w reakcji na słowa tej piosenki pojawia się u pana dużo silnych emocji, że jest pan bliski płaczu. I zastanawiam się, czy nie byłoby dobrze tak teraz poczuć to wszystko w pełni i wyrazić. Pan Michał oczywiście dobrze zrozumiał, o co mi chodzi i mówi, nie, chłopaki nie płaczą. Ja mówię, no ale to nigdy nie płaczą? Mówi, no może nie, że nigdy, ale to na pewno nie wypada, że ja, dojrzały mężczyzna, będę przy panu tak teraz płakał. A ja na to tak odwołując się do tej bezpiecznej relacji, którą próbowałem z nim współtworzyć, że być może właśnie to jest ten moment, ta przestrzeń, w której dałoby się jednak poczuć to wszystko i wyrazić. Pan Michał pewnie już miał dość moich pytań i generalnie wybuchł płaczem. Natomiast oczywiście go do tego zachęcałem. Po jakimś czasie ta piosenka się skończyła, pan Michał przestał też płakać i mieliśmy takie małe podsumowanie. Pan Michał powiedział, że to był pierwszy raz w jego życiu, 40-letni facet, kiedy płakał przy obcej osobie, ale było to dla niego niezwykle dobre doświadczenie, ponieważ on mógł wyrazić te swoje silne emocje, mógł o nich opowiedzieć i nikt go nie wyśmiał, jak prawdopodobnie dotychczas bywało. Mój wniosek tutaj jest taki, że czasem boimy się tych intensywnych emocji i u samego siebie, i u drugiego człowieka. Że wolimy powiedzieć nie płacz, bo nie będziemy wiedzieli, jak zareagować, kiedy ktoś przy nas się rozpłacze, albo jeszcze ktoś nas zobaczy i sobie coś pomyśli. Myślę, że w takiej sytuacji, chociaż w ogóle nie jest to łatwe, warto po prostu być przy tej drugiej osobie i zapewniając jej bezpieczeństwo, szczerość, pozwolić po prostu na bycie sobą. Z tej sytuacji z panem Michałem ja się nauczyłem przede wszystkim bardzo dużo o sobie, tego, że nie zawsze jest łatwo wyłączyć tego naprawiacza, ale na pewno tego też, że to towarzyszenie w czyichś emocjach jest niezwykle budujące, ale także interesujące. Natomiast dla pana Michała to był taki moment przeżycia wsparcia, autentycznie przeżytego wsparcia społecznego, takiego, którego nie da się za bardzo stworzyć słowami, ale z pewnością da się zrobić. I w związku z tym, że taka sytuacja pewnie prędzej czy później jednak się nam przytrafi, to wtedy, kiedy będzie na przykład dla nas zbyt trudne takie zwykłe towarzyszenie komuś w czyichś emocjach, to możemy sobie pomóc na przykład takimi pytaniami. Czy jest coś, co mogę dla ciebie teraz zrobić? Może czegoś ode mnie potrzebujesz? A może chcesz, żebyśmy się przytulili? Pozwólmy naszym przyjaciołom wyrażać przy nas trudne emocje, również te dotyczące nas samych i naszej relacji. Bo paradoksalnie wtedy ten kontakt między nami może stać się dużo głębszy. Być może część z was kojarzy taką akcję Ask Twice, czyli zapytaj dwukrotnie. Czasem się zdarza, że widzimy jakąś osobę w smutku, zapytamy, czy wszystko w porządku, osoba odpowiada okej, mimo tego, że my widzimy, że wcale okej nie jest. Ale zadanie tego pytania po raz drugi może zrobić naprawdę ogromną różnicę. Ale oczywiście pamiętajmy też o swoich granicach, o granicach własnej empatii i nie forsujmy się, jeśli nie jesteśmy na to gotowi. Nie miejmy też od razu takich zbyt dużych oczekiwań, bo jeżeli mamy zbyt wygórowane oczekiwania, to te rezultaty mogą być niezadowalające. Stawiajmy małe kroki i bądźmy dobrymi przyjaciółmi. I w odwołaniu do tej namiętności jeszcze, być może uda się nam kiedyś sprawić, że na nasz widok przyjaciółka czy przyjaciel poczuje szybsze bicie serca.
I na koniec, żeby uważnić jeszcze raz siłę wsparcia społecznego i wagę bliskich relacji w codziennych sytuacjach. Bardzo dziękuję jednemu z moich przyjaciół za pokazanie mi kilka miesięcy temu, że jest taki TEDx i za to, że zobaczył we mnie kogoś, kto może wziąć na nim udział i coś na nim powiedzieć. Ostatecznie stoję tutaj dzisiaj dzięki niemu. Bardzo dziękuję i bardzo dziękuję za wysłuchanie tego, co miałem do powiedzenia.